Good morning.
Hi, Eddie.
E, e, tu e, nowe seriale, e, nowy format, ramówka.
Not now, not now, later, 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 later.
Later, okej, later. No, aha, okej, okej, okej.
Later, slow down, Eddie, later.
E, God bless America, you know? E, poczekaj, poczekaj.
Yes.
A powiedz im koniecznie, że ten nowy format i te dwa nowe seriale to ja, okej? Że to wszystko ja, e, dużo rzeczy ja wymyśliłem.
You?
E, powiedz im, że you, tak, powiedz im, że you.
Że you.
Tak, że you. Dobra, panowie, zapinam Magdę.
Proszę tak nie mówić, dobrze?
Ale co?
To jest troszeczkę takie niestosowne, no.
Ja niestosowny?
No, to zapinanie, tak? Niech pan to robi, ale niech pan o tym nie mówi, tak?
No ale...
No, do interkomu jeszcze.
Dobra, ale muszę, muszę panią zapiąć, prawda?
No i znowu pan to mówi, no.
Ale co?
Prosiłam.
No, mu, muszę...
O Jezu, zróbcie coś z nim, okej?
Muszę za...
Straszny, <laughs> straszny, no.
Dobra, za, zapinam, zapinam.
Może pan przestać z tym zapinaniem?
No ale co? No przecież...
Niech pan to robi, miejmy to za sobą, tak?
No ale jak? No przecież muszę zapiąć, no. No, zapinam.
Raz, dwa, trzy, koniec zapinania.
Zapin...
Miejmy to za sobą. Raz, dwa, trzy.
Przepraszam cię, Joasiu. Joasiu, przepraszam.
Ojej, <laughs> ojej, to ty, nie poznałam.
Tak, to ja.
Co się dzieje?
Słuchaj, mogłabyś powiedzieć koledze, żeby się nie wachlował, bo wiesz, on ma fajnie z przodu, a my z tyłu tutaj, no wiesz, nie fajnie.
No ja to samo mam z boku niestety, wiesz. Próbuję bawić się tym zapachem, ale ciężko mi wychodzi.
No, no właśnie, no.
Jestem aktorką, ale... No, także jeszcze krótki urlopik i ten.
Fajnie, że jedziesz do sanatorium. Fajna sprawa, powiem ci.
No, też się cieszę. Fajna rzecz.
No, fajna.
Także... <clears throat> Bicze wodne, raz. Kąpiele w siarce, dwa. Masaże włosów, razy cztery.
Powiem ci, że w Ciechocinku najlepsze są dancingi. Super są.
Tak? Tak mówisz?
Dancingi, no, mowa.
A co się robi na dancingach?
A to ci Graża opowie, bo ostatnio była, no.
Tak? Graża, Graża była na dancingach?
No tak, w Ciechocinku, słuchaj, wyrywała wszystkich, wyrywała wszystkich w Ciechocinku.
<laughs> Graża, Graża, Graża była? Nie, nigdy bym nie pomyślał. Graża, Graża, Grażyna, Grażyna, Grażyna.
Graża, Graża, udaje, że nie słyszy. Graża.
Weźcie ją zawołajcie, co?
No, Grażyna, Grażyna, a powiedz, jak było w Ciechocinku.
Grażyna, Grażyna.
Ale ja nie byłam w Ciechocinku, to była moja postać serialu tak naprawdę. Ona tam była.
Aha, okej, okej.
No ja nie.
No to ja też tam nie jadę, tylko jedzie ten gość z telewizji, nie?
No tak, no tak.
No. Jakby co. I do tego jeszcze kriokineza.
Okej, Martin.
O co chodzi, prezesie?
Follow me, Martin. Okay, okay.
No problem, no problem.
This is the script network guy. And this is the big guy I told you.
Hello, hello Marcin, Marcin, hello.
He is uh, very big.
Hello, hello, I know, I know.
He is very tall.
I know, I know.
Very, very tall.
<laughs> Okej, okej, thanks, thanks.
Oh.
Ale też prowadzę program, nie?
Very large.
I też tą ramówkę prowadzę, także...
Okay, but you're a big guy. Yeah? You're a very big guy.
No tak, <laughs> tak, nie da się ukryć, ale też jestem prowadzącym, tak?
Whatever, whatever.
Yy, po prostu mam jeden program, drugi program, ludzie mnie kojarzą jako prowadzącego, nie ze wzrostu, tylko jako prowadzącego, <laughs> także...
You're very tall. Huge. Huge presenter. Huge presenter. Very tall. <laughs> Hello, big guy.
O, następny. Możecie przestać, chłopaki? Stop it, ok? Guys, guys, size doesn't matter, ok? Size doesn't matter, ok?
Uh-huh.
Size, size, you know size?
No.
Jesteś gotowa na bal? Tylko pamiętaj, że błyszczek zniknie przed dwunastą.
Aha.
Także pilnuj się. No, no, no. Nie, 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 nie robimy rybki, nie robimy rybki, nie robimy rybki!
Przyjdź na następny pokaz, który odbędzie się jesienią w Soho.
Aha, aha.
Pokażę ci wszystko w zasadzie, co będziesz chciał zobaczyć.
Aha, no.
Pokażę ci moje biuro. Także zobaczymy wtedy.